Tak, dobrze było.
O mój Boże.
O Jezu.
O nie!
Ja się nie skupię tak.
Nie!
Jest lookies.
Ja się nie skupię z takim głosem.
<laughs>
Przestań! Jezu.
Co to był?
Krystian się bawi.
Krystian, jesteś najlepszym lookies, jakiego znam. O mój Boże.
O Jezu, to jest straszne.
Teraz nie zrozumiałem.
Anonymous jakieś.
To teraz Red chyba mówi.
Tak, to Red mówił.
To, to chyba Red mówił teraz.
Jestem!
O mój Boże, jak my wyglądamy.
Jesteśmy lu Lukisie.
Wyglądamy pięknie. Z pierwszej kamery trzeba grać, z pierwszej. Ty, ej Maciek.
A czemu?
Dlaczego z pierwszej?
Team Lukisiów.
No właśnie.
No tobie jakieś włosy z pleców zaczęły przerastać?
No.
Czemu z pierwszej osoby?
Okej, okej.
Mi, mi fryzjer z obciął. Powiedział, że się zmieszczę w czapkę.
O mój Boże.
Ja nie chcę z pierwszej osoby.
Ja też nie chcę z pierwszej osoby, ja chcę widzieć twoją głowę.
Na zdrowie.
Czekaj, pod którym jest karton?
Ech.
Pod B, dobra.
Krystian, poczekaj, a jak ty kichnąłeś?
Przepraszam.
Lookies nie mają nosa, ani
Ale
No on kichnął w
buzi.
pot, po, ale ja, ja, ja pot mam narządy.
środku.
Yy, dobra, jest za mną
Nosowe.
On sobie zniszczył teraz e, cały kostium od wewnątrz.
niebieski już. Dziękuję.
Mózg.
Od wewnątrz kostium sobie zniszczyłeś.
Słuchajcie, ja już dwa mam.
Ja mam trzy.
Już mam cztery. Pięć mam, sześć.
Ja też.
O kurde.
Kurde, Ola.
Siema Maciek.
O, siódmy.
Siema, siema, siema.
Maciek, mam problem.
Eee!
Maciek ma problem.
<laughs> No nie!
Gruby.
No co ty zrobiłeś tutaj nam?
O, cześć Sandra.
Cześć.
Do góry.
Cześć, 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 cześć,
Dzień dobry.
Było uciekać!
cześć, cześć.
Było uciekać, a nie.
Tam gdzieś było chyba na tym. No tu jest Ola.
A gdzie wy jesteście? Chodź Sandra, przejedziemy się.
Blue jak coś wychodzi od fioletowego.
Gdzie? O, dobra.
Ja uciekam. Eee, nie wiem gdzie.
Hmm.
No.
A ile...
Jednak nie wychodzi, jednak stoi w środku.
A ile...
Pa Maciek!
Siema...
Halo, my chcemy pojechać.
O nie, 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 nie!
O, jedziemy, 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 jedziemy.
Halo!
Jedziemy. Szukamy żarówek, Ola, z góry.
Gdzie jest Blue? Nie widzę go!
Nie widzę żarówek. Aha, dobra, tu jest Blue.
Mhm. Ej, to już wszystko wiem, dlaczego timing tam był u góry.
Eee, eee, dzień dobry, Blue?
Sandra?
Tak?
Ogólnie poczekajcie, wszyscy powinniśmy się zebrać pod fioletą, po, <laughs> zieloną wieżą.
Pod...
<laughs> Teraz!
Siema.
Y, zielona wieża?
Maciek, jeszcze ty!
Zielona... Gdzie jest zielona wieża?
No to prze,
Maciek.
Takie duże zielone.
przechodziłeś.
Kolejka, Maciek.
Duże, zielone, wysokie.
Słuchajcie, bo trzeba zrobić bardzo ważną rzecz. Trzeba zrobić bardzo ważną rzecz.
Jestem!
Gdzie jest Maciek?
O, no.
Dobra, chodźcie za mną. Szybko, szybko, szybko.
Idziemy.
To ja tam byłem prawie.
Ola nas zabije, coś czuję.
Patrzcie, to nasza mama!
<laughs> Prawie.
<laughs>
Albo tata, bo nie wiem.
Chyba Maćka.
Cześć!
<laughs>
O mój Maciek, gdzie ty się tam za nią chowasz?
No właśnie wziąłem.
Eh, Chcia, chciałem, chciałem zobaczyć, czy to tata, czy mama.
Mamusia.
<laughs> Krystian!
Krystian, co ty robisz?
A mogę zrobić tak? Cześć, mama!
E, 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 e.
<laughs> O
No Krystian,
E, nie.
mój Boże.
przestań, no. Żo żołnierza się bawi.
Krystian, nie rób tak.
Dobra.
Maciek, masz po niej kolor!
Pa mamo, czego się nauczyłem?
Co ja, co ja mam?
Masz kolor po mamie.
E, e,
E, chyba Blue tu idzie.
Tak.
O, dobra, nie
e.
Chyba nie.
widział nas.
A ty co ty wywracasz się?
No. Dobra.
Krystian się
Normalnie.
Pokazać ci, jak w kiblu ja robię?
popisuje.
O Boże, nie, idę sobie stąd.
Halo? Halo?
<laughs> Halo?
Halo?
Wszystko tylko nie to.
Aha, dobra. E, on tam chyba jest, Ola.
Nie ma go.
Oj tam, oj tam.
O czym ty
Ile
Oj tam, oj tam.
gadasz?
macie?
Siedem.
Ja mam osiem.
Ta, ta.
Y,
Aha.
piętnaście, to ja mam dziewiętnaście,
to jest piętnaście,
Aha, dobra, dobra, on gdzieś jest za mną, on gdzieś
brakuje nam sześciu.
dziewiętnaście i...
jest za mną, on gdzieś jest za mną.
Oddałam!
Słonika ile masz?
Tyle.
Już
Tyle,
Ile?
oddała.
Tyle.
tyle to czterech.
Czterech nam brakuje.
Nie wiem, z pięć miałam.
Ja mam cztery.
O.
No to fajnie, to chodź.
O, no to... To dawaj, dawaj!
Szybko, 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 biegnij! Go, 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 gdzie on jest?
Jadę, biegnę, skaczę.
Szybko, szybko, szybko!
Gdzie on jest?
Stąd przybiegnie, tak wiedziałam, że stąd przybiegnie, wiedziałam.
Halo?
Okej! Dzień dobry.
Hej, dawaj żarówki.
Hej, lookies.
Siema.
Oddaj żarówki.
Dzień dobry.
Oddaj żarówki.
Musisz oddać żarówki.
Krystian, daj żarówki.
Co ty masz z rękoma?
Bierze żarówki, trzeba oddać.
Co ty miałeś z rękoma?
Ciu.
Co ci się stało?
Ciu. Ciu. Ciu.
<laughs> Oddał.
Jest, dobra. Szybko poszło,
Siema.
Myślicie, że, że ten pan się będzie na nas dziwnie patrzył?
łatwo poszło.
Który?
Tak.
On.
Siema, dziwny panie.
Poczekaj, jak się Red będzie na nas patrzył.
Dziwny panie.
<laughs>
No dziwny pan.
No
S O S.
To jest Gandalf.
przestańcie, przestańcie.
Głupi pies. Tam go nie ma, a tu jest.
Nie wyzywaj psów od głupich.
<laughs>
Ja z tą głową żółtą tam stoję, ja nie mogę.
Aha. No tak.
Maciek, czemu się, czemu się tyłem odwróciłeś od
It's that blue?
Maciek,
Ale jego
nas?
A z...
obraziłeś się?
głowa dziwnie wygląda z tymi włosami.
Ej, ja się nie widzę. Jestem niewidoczny, widzę tylko pufy.
A to się tyłem do nas wszystkich
Um, jesteś
<laughs>
odwróciłeś.
tyłem,
<laughs>
No
LOL?
no, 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 no.
właśnie.
LOL?
Wszyscy cię widzą, tylko ty siebie nie widzisz.
Ale z ciebie fochacz, Jezus.
Ja siebie nie widziałem.
Maciek się obraził.
Ej, ja się nie widziałem, naprawdę.
Księżniczka.
<laughs>
Żółty!
Żółty!
Ale księcia poszukuję.
Ej, a jeżeli żółty jest żółty i ja jestem żółta, to mnie żółty nie
Księcia Plosio
<laughs>
złapie dzisiaj, bo jestem żółta?
pluje. Proszę pana księcia.
Nie, myślę, że cię złapię.
O kurde.
Gdzie jest księciu?
Gdzie jest książę?
Gdzie jest Red?
Gdzie jest książę?
Gdzie jest Red?
Ale jesteśmy ładni.
Ale wielki łeb masz, Koneko.
Ej, ja mam malutki.
Dzięki.
<laughs> No ty masz mega mały,
Bo ja jestem, bo ja
A dlaczego?
bo ty masz mega mały mózg.
jestem ten najmądrzejszy lookies.
Moje, moje, moje!
A, nie twoja, hehe.
Zgaś się, bo leci prąd ci z yy, podeszwy.
Z pupy.
O nie, no chyba nie, no chyba nie, no chyba.
Z podeszwy.
Żółty jest przy spawnie.
O, słyszałem, że słonika żółtego spotkała.
Tak.
Sandra zawsze pierwsza spotyka potwory.
Bo ja jestem jak magnes na potwory.
<laughs>
Mm, tutaj przeznaczenie jest po prostu.
O nie.
Eee, nie, to jednak moje.
Centralnie przed twarzą Blue założyłam karton. No idź stąd.
A gdzie są potworki?
Nie wiem, jeden skrzydlaty za mną leci.
Blue wychodzi właśnie z zamku.
Aha, dobra, tam jest Krystian teraz jest na
Eee! Łap mnie, żółt! Łap mnie!
Maciek nie żyje chyba.
Dobra. Uff. Taktycznie,
O nie, niebieski,
Nie mogę.
taktycznie. Bo był green.
niebieski, zielony, daltonista. Eee, halo?
Wie, super.
Wyrzuć mnie poza mapę, proszę, wyrzuć mnie poza mapę.
Ja coś słyszę, ale gdzie ja coś słyszę? A tam jest Blue, dobra.
Gdzie
Maciek jak...
Gdzie ja coś słyszę?
jest Blue?
Co?
Na moście, koło mostu.
E, gdzieś, gdzieś na moście go słyszałam chyba, no.
Na moście koło mostu i
Cze
E, idzie do mnie właśnie, idzie do mnie, idzie do
pod mostem i przy moście.
Czemu się śmiałaś ze mnie?
mnie.
Czemu nie?
Kichnę, kichnę.
Na zdrowie.
Nikt się z ciebie nie śmiał, broń Boże.
Na zdrowie.
Ciebie nie, z kogokolwiek innego, ale nie z ciebie,
Dziękuję.
Nie, ja miałem taką sytuację, że po prawej stronie...
Maćkuś.
Nie, z tyłu za mną mnie gonił Yellow, po prawej stronie wychodził mi Blue, a Green mi zasłonił całą drogę ucieczki. Więc, a, a Blue miał już na
Yy.
Cześć, Krystian.
mnie e, znaczek, że mnie złapie.
No serio, czy ja znowu na niebieskiego wchodzę?
Co?
Hej.
Siema?
Ja dobre.
O Boże, zielony.
No poczekaj na mnie, lookiesy się muszą trzymać razem.
Ej, no ile macie tych? Ile macie butli?
Oj.
Bo ja mam tylko jedną, ja nie widzę nic.
<laughs> Maciek!
Ja mam dwie. Cześć, Maciek.
<laughs>
Opa.
Ja mam...
Brakuje nam dwóch.
Halo?
Ja mam dwie,
Y.
Ja mam zero.
ja mam dwie. A czy oddam?
Ola, Ola, Ola!
A czy oddasz?
Ola, daj! Ola, bo niebieski idzie!
Tego się dowiemy w kolejnym odcinku. Czy Ola odda?
Kone...
Tego się dowiemy za
<laughs>
Brawo, konewka!
pięć tysięcy łapek!
Brawo!
I la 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 o la la la.
Dziękuję, dziękuję.
O, o.
A!
Proszę.
Dziękuję.
Czy teraz będzie nasze rodzeństwo?
Krystian klaszcze.
Teraz nasze rodzeństwo będzie!
Brawa!
A czy ja mogę?
A.
Mogę, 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 mogę?
A.
Co możesz, co możesz?
Nie będzie widać raczej.
Uf.
O!
Ciap! O!
Braci nam porozrzucał.
Wow! Teraz będziemy siebie zbierać, słuchajcie.
Ale w nas strzeliło.
No.
Właśnie, Ola zbiera fioletowe, Maciek niebieskie, ja żółte, a Krystian cyjankowe, jeżeli taki będzie.
Dobra! Tylko gorzej jak będą czerwone i zielone jeszcze.
Mhm.
Aha.
Ale to już, to już nieważne, musicie mieć chociaż jedną swoją kulkę. Swojego
Dobra.
Jedną swoją kulkę.
Nie.
brata musicie mieć jednego.
Nie można tak.
Tak.
Proszę nie podnosić fioletowych.
Podnosicie swoje kulki.
Można tak.
Żółtych nie podnosić, jeżeli taka będzie, bo rzadko się zdarzają chyba.
O! Ja już wykonałem zadanie.
Kraść żółtą.
<laughs> Maciek!
Jak szybko!
Gratulacje!
Uff.
Ale z ciebie tchórz, Maciek.
Gratulacje!
A, ja już zrobiłem.
Tchórz.
Zrobiłem.
Tchórz.
Jesteś nie fair.
Nie. Ja już zrobiłem.
No, jesteś... Niefajny jesteś, Maciek. No, to oficjalna wersja.
Nie, fair, fair, fair.
Maciek!
Cicho i...
Brawa!
A, czerwony!
Czerwony, żółty!
A!
Krystian!
Nie
No
Zostaw tą kulkę!
możesz!
Załóż karton w
nie!
Idę ją wynieść na drugi koniec mapy!
tym momencie! Załóż w tym momencie karton, Krystian.
No nie!
<laughs>
Kartą wstydu załóż.
O, tak.
O! Fioletową mam!
Ola!
Gratuluję.
Ola! Ola, gdzie jesteś? Ola, gdzie jesteś?
Jestem y, pod gokartami, idę na środek.
<laughs>
<laughs> Siema, Maciek.
Dobra, dobra, poczekaj.
Siema, się bawiłem tutaj w, w ten, z yellowem w kulki.
Zobacz, mam swoją kulkę!
Chodź, pokażemy im.
Ej, on, one mrugają?
Same czerwone, chodź, weź podnieś.
No?
Gdzie, gdzie są chłopaki?
Siema.
Chodź. Rozumiem?
<laughs> Ty, on się zgliczował!
Rozumiem?
Co wy
A, opuściłem
Chłopaki!
zrobiliście?
Chłopaki, gdzie jesteście?
Lukusia!
Pod mostem byliśmy!
Chłopaki, gdzie jesteście?
Pod mostem? Dobra.
Tak.
Ale...
Wiecie, wiecie co się stało? Poszedłem z Maćkiem, gonił nas żółty.
No.
Żółty, z, y, y, Maciek zeskoczył z mostu.
O nie, ja to słyszę.
Ja doszedłem do Maćka.
O, o.
Aha.
O, siema.
Hej, patrzcie, mamy kulkę!
Właśnie tu, patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, tu
O nie, tu idzie.
Aha.
zeskoczyłem, ja przybiegłem stamtąd, Maciek zeskoczył, y, zeskoczył tu, tu zeskoczył żółty, tak stał, nie wiedział co z nim zrobić, tak się kręcił, przyszedł tu, tu rzucił nim o podłogę i dopiero poleciał.
Yy.
<laughs>
I się zagubił.
<laughs>
Okej.
A widziałeś, Krystian, że mamy swoje kulki?
Ej, chodźcie na zamek, chodźcie na zamek, pokażę wam trika.
No, ja nie mam.
O nie!
Jakiego
Nie!
O nie!
trika?
Nie! A dobra, nieważne.
Właśnie, odkładam moją kulkę.
Wróciłem.
Tricka.
Nieważne, wróciłem do żywych.
A!
Byłem poza
No dobra.
Ja sobie stąd idę.
terenem zamku, ale, ale jest okej.
O nie, żółty tam jest. Dobra, nara.
Ale powróciłeś do żywych.
Powróciłem. Bo byłem na glitchu.
Dobrze.
O, zielona Tu fioletowego.
Ja nie mam, ja nie mam cyjankowej niestety.
Ej.
Eee...
O Boże!
<laughs> Kurde, ty mnie wystraszyłaś.
Maciek! Maciek! Proszę, twój kolor!
Ty mnie wystraszyłaś, dziękuję.
Co? Co ty zrobiłaś, Sandra?
Wow!
O Boże, co?
Co? O, o.
Co?
O.
Nie, Blue może wejść na go-kartach po drabinie na górę?
Tak.
No tak, one chodzą po drabinach.
Tak. San Ola, Ola, Ola.
Co?
O!
Co?
<laughs> Jeszcze tort masz w tym samym kolorze!
Aha.
To się właśnie wydarzyło, a ja myślałam, że taka jestem fajna, bo uciekłam na go-kartach przed nim.
A Sandra, powiedz mi...
Nie, Sandra, one chodzą po drabinach.
Powiedz mi czemu. <laughs> Nie, powiedz mi, powiedz mi, gdzie, gdzie, gdzie
Powiedz mi czemu.
Czemu?
Czemu nie ma w domu dżemu, bo wszystko zjadłaś,
podnosiłaś ten Lukusia.
O nie, żółty.
grubasie.
Ja nie miałam przy sobie Lukusia. Jak
Aha.
A.
ten, jak mnie złapał.
Dobra.
Jadę!
Uuu, uuu, uuu.
Na go-kartach nie ma żadnego jak coś.
Kurczę.
O nie, tu coś jest.
O, poczekajcie, kto ma ostatniego Lukusia? Trzeba go przewieźć na go-kartach, żeby zobaczyły, jak to jest.
No nie ja.
Ja nie mam go.
O Boże, tam coś jest, ale ja nie wiem gdzie. O Boże, tam coś jest,
Krystian, ty masz?
A tu mogę wejść?
ale ja nie wiem gdzie.
O-o.
Ktoś ma Lukusia?
Krystian się nie odzywa, Krystian go musi mieć.
Ola?
A, a, zostałem przygnieciony, ratunku!
O, widzę Krystiana!
<laughs>
Luki ostatni jest przed zamkiem!
Dobra.
Ale jestem w szoku, naprawdę. Pierwszy raz
Gdzie?
Chodź, Maciek, bierz go!
za mną wszedł.
A tu!
No za tobą jest.
Maciek, bierz kulkę! Gdzie jest niebieski?
O-o.
Z której strony jest?
Tu idzie chyba.
O, dobra, jestem.
A, ra, ra, ta.
Tu, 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 tu.
Ale spotkanie kartonów.
Idzie tu, Maciek, chowaj się!
Jadę!
Ta, ta, ra, ta, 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 ta.
Maciek, bierz go i szybko na go-karty z nim.
<laughs> Dobra, biegnę, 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 biegnę,
Szybko, wszyscy na go-karty, zbiórka, zbiórka!
Jeszcze żółty będzie, jeszcze żółty będzie.
biegnę, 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 biegnę.
Ja słyszę gdzieś żółtego, o właśnie.
Żółty!
O.
<laughs> Ola ze w ścianę wlazła, bo co?
Okej, okej.
Nie, Lukuś!
Na, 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 na.
Nie, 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 nie!
Nie! Chyba nie macie.
<laughs> No nie.
Ja nie mogę jeszcze do fioletowego.
To jest nie fart.
O nie! O
Hmm.
Idzie!
nie!
Idzie odważny, idzie. A, a.
Dobra, dawać, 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 dawać! Chodźcie, chodźcie!
Wsiadaj w go-karta tam od razu!
O kurde.
Udało mi się.
O.
O nie, niebieski jeszcze, no nie.
Ja poczekam na was.
Dobra, nie ma mnie, nie ma mnie.
Czekam na was.
Dobra, dobra, dobra.
Ale ładne kolorowe lukisy tym razem były.
Tu, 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 tu.
A z góry możesz obserwować w sumie.
Nie da się wsiąść?
Co wy robicie?
Chodźcie na go-kartę szybko!
O nie, o nie, nie!
Dzisiaj obczaimy tor.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Zobacz, Lukuś, jak się patrzy, a jak się patrzy w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Tup, tup, tup. O, Krystianek.
E, dobra, to teraz, teraz ja.
Gdzie jest Sandra?
E, do
Gdzie jest Sandra?
Gdzie jest Sandra?
boju,
Sa jest Sandra.
W piekach siedzę w tej dziurze przy spawnie.
Maciek! Biegniesz sam.
Chwilę czekam, czekaj. Gdzie jest Sandra? Gdzie jest Sandra?
Sandra, musisz przyjść do nas, proszę!
Poczekajcie, bo tu blue jest!
No to karton załóż.
Do boju, Maciek,
Pu, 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 pu,
No miałam
jedziesz
pu,
na sobie. Gdzie wy
sam!
pu, pu, pu.
jesteście?
<laughs>
No w go-kartach jesteśmy!
Cały czas?
Tak, czekamy cały
Krystian robi za cheerleaderkę.
Jezu!
czas. No
<laughs>
Idę!
poczekaj, ja też chcę, ja też chcę cheerleaderka być.
Jestem.
Dawaj.
Boże, Krystian.
Poczekaj, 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 poczekaj.
A ja nie mam żadnych emotów.
Maciek, dasz radę!
Ej, Ola, nie chcę
<laughs>
Maciek!
nic mówić, ale on tamtędy będzie jechał.
A!
Dobra, jadę. Tyryryry.
<laughs>
Przepraszam, żeby nie potrącić. Pip, pip, pip,
<laughs> Ola,
Nie
pip.
przesuń się.
potrącisz! Wierzę w ciebie!
A!
Nogę ci przejechał!
Dotknę ci, dotknę ci stópkę.
Jest dobrze, jest dobrze!
Odsuń się, odsuń się.
Nogę ci przejechał!
Delikatnie. <laughs> Dobra, tiriririririri. Niu. Lukuś, fajnie?
Nie, ja nie, ja nie, ja nie, ja nie.
Pojechali!
<laughs> Oceń, Lukuś.
Sandra w ścianę walnę.
Wow!
Siema.
Wow!
O mój Boże.
Ja po Krystianie przejechałam.
Dubla na słonicę robi zaraz,
O!
Nie!
dubla.
O mój Boże.
Kto ma ostatniego Lukumisa?
Ej, no Maciek przecież z nim
Cel misji przegonić Sandrę.
A, no Maciek ma.
jeździ.
A!
Nie! Udało się!
Ej Maciek, ale wiesz co?
Ała!
Ty go musisz odnieść, bo zaraz czas na wieży nam zleci.
A ja.
A.
Trudno. I tak się nic nie stanie, jak nam zleci czas.
Nie!
<laughs>
Maciek to słuchać jakby gwoździarką jechał, a nie samochodem.
Gwoździa.
Lukuś mi zniknął! Lukuś mi zniknął!
O nie! On jest tam!
No gdzie masz Lukusia?
O Boże.
No gdzie go masz?
Co jest?
O
No tam
Za długo go
nie, no Sandra!
podświetliło się.
trzymałeś.
Podświetlony jest.
No.
Ja nie mogę.
On wpadł pod mapę i się teleportation.
O nie, niedobrze.
Aha, dobra, Ola, rozumiem, ok.
Okej, okej, okej. Nie! Sandra!
Co? Co?
Pomóż!
<laughs> O!
Złapał mnie!
A, to blue, to blue był! Oj, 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 oj.
Jak mam ci pomóc, jak cię złapał?
<laughs> A ja stałem i się patrzyłem!
Dobra.
Nie!
Aha, dobra, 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 dobra.
Brawa.
Dobra, ja się też tu chowam.
Cześć, Krystian.
Cześć, Ola.
Dzień dobry.
Linę.
Dzień dobry.
Gdzie jest profesorek tam?
Ogólnie to żółty mnie podrzucił.
A, to fajnie.
No,
To miło z
A chociaż w dobre miejsce cię
miło z jego strony.
jego strony.
podrzucił?
Słuchajcie, oddajemy ostatniego!
Dobra, super.
Dobra, dobra, dobra. O, widzę, jak się tula, o nie.
No, Krystian! Nie! Wracaj tu!
O nie.
<laughs>
Jezu!
<laughs> Przyniosłem go i upuściłem.
I zaczął uciekać!
I te, I te dwie sekundy, kiedy Ola się patrzy na niego, jak on ucieka i tak...
On leciał do mnie.
Nie! <laughs>
No bo pozwoliłeś mu uciec! To niedobrze!
Nie wolno pozwalać uciekać, tak?
Krystian jest niedobry.
Mhm. A on jest goły.
To było bardzo niemiło z twojej strony. Bardzo.
To trochę.
Czemu ja siebie nie widzę?
Bo ty jesteś...
Yy, załóż okulary.
<laughs> Bo ty jesteś niewidzialna.
Czekajcie. Czekajcie. Ja jestem niewidzialna, bo ja
Tak.
Mhm.
dostałam na prezent świąteczny pelerynę. I nie widać mnie.
Pegleryna. O nie, teraz cyjan będzie!
Pegelemeryna. No, teraz będzie cyjan. I biedronka.
Tup, tup.
Ja się go najbardziej boję, bo on jest najszybszy jednak.
On się zgliczował.
Ja najbardziej lubię, ja najbardziej lubię Cyjana.
Ale pamiętam, jak Olą ostatnio rzucił jej głowę, odgryzł, to było fajne.
Dzięki!
<laughs>
<laughs> Co to miało znaczyć?
Nie no, fajne to było, przyjemne dla oka. Nie, czy dziwnie to zabrzmiało.
<laughs> Dzięki, miło mi, zapamiętam sobie.
Mnie, a nie, mnie chyba też zapał cyjan. Zostawcie mi cukry! Zostawcie mi cukry!
Dobra, dobra, dobra.
Zostawcie!
A, dobra, bierz sobie co chcesz.
O nie. Na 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 na.
Maciek już znalazł. Maciek!
Dziękuję, do widzenia.
O, mam cukier.
Nie, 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 nie.
O kurde.
Idź stąd!
Elo Maciek.
<laughs> Jaki fart!
Aha!
Sandra, czemu nic nie powiedziałaś?
A ja wiedziałam, gdzie ty jesteś!
O nie! Sandra mnie wrobiła!
Spoko, Maciek poszedł na cyjana.
Jakbyś powiedziała, że idziesz na spawn.
E, e, o, o, blue.
O nie. O nie, o nie, o nie.
Ja, ja muszę Ole teraz za każdym razem informować o
O, o.
O!
wszystkim.
O, o.
Dobra, ja lecę, lecę.
Mam jeden cukier.
Też mam jeszcze jeden cukier.
Przy zamku jest.
<laughs>
I chyba przy...
Pam, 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 pam.
Przy czym chyba jest?
Nie mogą się ode mnie odczepić, nie? Cyan
Bo cię...
Przy wieży?
biegnie za mną, biegnie Blue, nie wiem, o co
Bo cię lubią bardzo.
Mam przy wieży już.
chodzi.
Pa, pa, pa,
To przy zamku jeszcze jest.
O, cześć Maciek.
pa, pa, pa.
Siema.
Aha, dobra, to jest jakiś...
Jezu!
Gdzie jest niebieski?
Boże!
O nie, cyjankowy. O nie, o Boże, umrę.
To Jezu czy Boże?
Żółty prawie na mnie wylądował!
<laughs>
A za mną goni cyjan.
Co tu się dzieje? Jaka impreza na zewnętrznym?
Ja nie, <laughs> ja nie chcę wiedzieć.
<laughs>
Ja się chowam na razie.
Maciek, chcesz wieżę zepsuć? Bo w sumie możesz? O, o.
Nie, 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 nie.
Kto kitra
A jak się kuca, to
E,
cukry?
fioletowy nie idzie niby?
Co tu za impreza jest?
Aha.
O co tu chodzi, że
ja nie wiem.
Niebieski jest przy fioletowym.
takich dużo jest?
Wszyscy tu są, Sandra!
Ej! Cała trójka się na mnie poluje. Mam cukier, czują go.
No ja nie, ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
<laughs>
Kto ma pięć cukrów?
Ja mam cztery.
No to fajnie, Krystian.
Nie, nie, on jest za blisko. Ja oddaję cukier i się poświęcam.
Oddaję cukier i się poświęcam i ja nie mogę.
Ej, wiecie co?
O nie, żółty, niebieski, fajnie.
Zielonego nie widzę nigdzie.
Udało się.
O nie. Ja chyba umrę.
O kurde.
Ja chyba umrę.
Dobra, nie powiedzieliście mi, że cyjankowy tu jest.
E, cyjankowy jest na respie.
E, cyjankowy jest tam, Krystian.
<laughs>
A!
Dzięki.
Jezu!
Ja chyba umrę. Nie, dobra, chyba nie umrę.
Ja czekam.
Chyba nie umrę.
Kto mnie zobaczył? A! O mój Boże!
<laughs> Down, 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 down. Maciek widział, że ciężko pracujesz.
O Jezu.
No bo już wiem, że Krystian ma wszystkie.
<laughs> Jasne.
Jezus, kto mnie uratował?
A i co?
Kto mnie uratował?
Krystian.
Ja.
Krystian, wybawiciel.
Dziękuję.
Dzisiaj dobry obiad się należy.
O kurde.
E, dobra.
Nie. <laughs>
Aha.
Brązowe jajka i białe jajka.
Co, Sandra? Przepraszam bardzo, musiałam chwilę, żeby to przetworzyć.
No tam były brązowe <laughs> jajka i białe jajka, no.
<laughs>
Ja jestem Słuki.
Możemy już biec? <laughs>
Słuki jestem, bo, bo mam uszy słonia i mam żółtą głowę.
Tak, możemy. Krystian, idziesz?
Słodziuki.
To co, dziewczyny razem i
Idę.
Maciek!
chłopaki
Y...
Co?
razem?
Maciek, ty idziesz nie tą stroną.
Żegnaj, Maciek.
Oj tam, oj tam.
Jeny.
Oj tam, oj tam.
Kryształowe jaskinie. Halo? Halo?
<laughs> Myślałem, że gdzieś mnie doprowadzi ta ścieżka gdzie indziej.
Robimy chłopaki kontra dziewczyny?
Hmm. E, nie, słuchajcie, ja po ostatnim mam dość, ja siadam sama.
Dobra, dobra, nie, dobra, uwaga. Otwieramy czat i
Tak?
Wiesz co, Ola, niemiła jesteś.
piszemy numer wagonika, do którego wsiądziemy. Uwaga, gotowi?
Dobra, dobra, dobra.
Nie, poczekaj, poczekaj.
Trzy.
Dobra, no.
No.
No, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
<laughs> Ale nie da
<laughs>
O nie!
rady w trójkę.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz możesz, jeszcze raz możesz, Maciek.
Nie jadę w trójkę.
O nie. O nie.
O, o, do rady.
<laughs> Uuu, Maciek! Ola uwielbia, jak się na boki trzęsiesz.
O nie. Nie podoba mi się to!
Jaka jest szansa, żeby wszyscy w trójkę?
Sama wybrałaś ten wózek, nie możesz narzekać.
Ja nie widziałam!
Ale strzeliliście, ja nie mogę.
<laughs>
Dzięki.
Niu. Czekaj, i wszyscy w górę ręce, teraz prawo, w lewo.
Wszyscy niebiescy razem, żółty osobno.
<laughs>
Ja, ja nic nie robię.
Ja prosto jadę, bo ja muszę wziąć prysznic.
Ja nic nie robię, słuchajcie.
To ja też.
To ja też.
Dobra.
Aha. Na szczęście ja nie mam
Zobaczymy.
Będziemy jechać prosto na
takiego problemu.
Zobaczymy, kto wymięknie.
każdym skrzyżowaniu.
Zobaczymy, kto wymięknie.
A zobaczymy, kto wymięknie. Stawiam, że Koneko stanie, siądzie miękka.
Ja, ja wam powiem tylko tak, ja nie zamierzam sama przed cyjanem uciekać, nie?
Zobaczymy.
No jak to nie?
No, no nie.
Nie, na pewno?
Więc, więc lepiej uważajcie, gdzie jedziecie.
Gorzej było, jakbyśmy wszyscy napisali trzy.
<laughs>
No.
Wiecie co? Ja po prostu nie mam słów, dlatego siedzę tak cicho, bo już ja wiem, co będzie zaraz z tym wagonikiem skręcaniem, nie?
Nie, nic nie będzie.
Ale Krystiana dzisiaj nie szarpie w wagoniku, Ola, jesteś dumna?
Krystian powiedział, że nic nie będzie robić.
Na razie.
Ja powiedziałem, że nic i ty też powiedziałeś, że nic, czyli nikt nic nie będzie robić.
Na razie. Ale jestem ładna.
Zobaczymy, kto wymięknie. Kto ma psychę słabą. <laughs>
Tak.
Ja.
Nie no, ja będę robić, ja będę robić, słuchajcie.
Ciasto!
O.
Ciasto!
Niu.
Ciasto! Ciasto!
Gorzej jakbyśmy w czwórkę napisali, nie?
Nie, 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 to, to, to powinno być tak.
No.
Teraz Krystian, twój kuzyn tu będzie.
O Boże.
Ja nie wiem.
Że co, Krystian?
Ej, ja wiem, jak to brzmiało. W jakiejś bajce był taki głos. Ale w jakiej bajce to był głos?
Nie, to w takiej, to w takiej.
Oddawaj to ciasto.
Nie, to jest straszne.
<laughs>
To, to wywiad robisz z
O,
No,
jakimś tym.
więcej Luki!
ja nie skręcam.
Ja skręcam!
Ui!
Aaaa!
<laughs> No,
Konewka skręciła.
Się
widziałem.
Tak, ja będę.
wystraszyła, mówisz? Spanikowała.
No.
Więcej Lookies!
Panikowała, ewidentnie.
O, jeden fioletowy pływał!
A, ale panikę zeżarła.
One kąpy kąpą robią.
To jest świat lookies.
Ui!
Jak my nie wypadamy z tego wagonika, ja nie wiem.
Tu, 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 tu. Ja też nie wiem.
Ui, ui, ui.
Uważaj, lawa, odwróć się, zabronione.
E, dobra, to teraz wszyscy w trójkę musimy przytrzymać S, żeby pojechać do tyłu.
Gorąco tu trochę.
S, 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 S,
Ktoś nie
S, S.
S.
Chyba tak się nie da, Ola.
klika.
Ja klikam, ale nie daję rady.
Jasne.
<laughs> Nie! Wyskocz!
Ale to jest wysoko.
Teraz trzeba się schylić, żeby szybciej jechać. Krystian, dawaj!
Już.
Jui, ale szybko! <laughs> Dobra.
Krystian mokrego bąka puścił.
Opór powietrza jest mniejszy.
<laughs> O Boże.
Teraz na pewno.
Ne. Zależy jakiego.
Ui! Skręcamy!
Że gdzie tu?
Na ogród jedziecie, czy gdzie?
Prosto?
O mój Boże, chłopaki.
<laughs>
Chłopaki.
<laughs> Było blisko.
Nie podobało mi się to.
Lepsze stop.
No miałeś nic nie robić!
O, teraz to mój kuzyn.
Krystian. Krystian, Krystian.
No, Jezu, prawie prosto pojechałam.
Sandra, jak mogłaś prawie w niego wjechać?
No, no bo coś mi zamuliło na chwilę.
O mój Boże.
Mózg się zaciął. Ty, dy, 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 dy.
Tak trochę, no. W budowie, tylko pracownik. Ja, ja uważam się za pracownika, więc jadę tam właśnie.
Ale z ciebie pra pracuś pracownik.
I na materac!
Ja jestem pracownik roku.
Siu!
Ała, moja potylica.
Zjechałam na spleśniałe. <laughs> Potylica. Ola, czemu klęczysz?
O, sorka, zapomniałam, że to już.
On mnie tu nie zobaczy.
No to już. A co to jest? Ale kwiatki ładne.
<laughs> Na plecy się wyrzucił jak żółw.
Ale słodka jest ta jaszczura.
On fajne dźwięki wydaje. Dobra.
Dobra, ja biegnę.
Chodź, Cyjan, Cyjan, chodź! O nie.
Mhm, no rozumiem, Maciek, dziękuję.
<laughs>
Macie...
O.
E...
Eee...
A.
Aha.
No nie!
Ok.
Okej. O nie, Maćka też!
<laughs> Dobra, dobra, spoko.
<laughs> O,
Znaczy nie spoko, ale
Ona jest
przeszedł przez
spoko.
bardzo szybka!
rurę, przez środek, oszukaniec!
Było trzeba nie czekać, Ola, tylko uciekać.
Czemu ona jest taka szybka? Ona jest za szybka, ona jest za szybka, za szybka, za szybka, za szybka.
Oszukaniec, no.
Ona cię zje,
Ja się nie
Jest dobra, a
Sandra.
odwracam, ja się nie odwracam, ja się nie odwracam.
nie za szybka.
Sandra, ona cię zje, Sandra, ona cię zje,
Nie, nie,
Jest zaraz za wami.
ona cię zje.
nie, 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 nie,
Jest tuż za
Ona cię zje!
nie, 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 nie.
wami.
Jezu, ledwo! O mój Boże.
O Jezu. Nie, się nie odwracała nawet, gdzie ona jest. Ale masz ogon
G G.
Czyli żółty i fioletowy lookies to są najlepsze kolory, sorka.
ładny.
<laughs>
Tak.
Udało się!
Maciek!
Siema!
O!